Cześć, witajcie. Dzisiaj nowy Hyundai Kona, zapraszam. Prezentowany egzemplarz ma pod maską silnik o pojemności jednego litra, mocy stu dwudziestu koni, oczywiście doładowany. Silnik połączony jest z automatyczną siedmiobiegową skrzynią biegów. A wersja wyposażeniowa to Executive. Design, rzecz gustu, co często powtarzam w moich recenzjach, a jak wiadomo, o gustach się nie dyskutuje. Samochód zmienił się stylistycznie w porównaniu z pierwszą generacją, aczkolwiek nie sposób nie zauważyć, że w linii bocznej czy w rzucie bocznym te samochody są nieco do siebie podobne. Natomiast jeśli chodzi o tylną i przednią część nadwozia, no to uległy przemodelowaniu. Ciekaw jestem Waszej opinii, więc piszcie komentarze. Wspomniany przed chwilą silnik, jak widać miejsca mnóstwo i to, co lubię, siłowniki w mechanizmie podnoszenia maski. Bagażnik o pojemności czterystu sześćdziesięciu sześciu litrów, lampa LEDowa z lewej strony, haczyki na drobiazgi, mata bagażnika, półka, pod półką duży schowek, gaśnica, apteczka i zestaw naprawczy. Ilość miejsca, jak na segment rynkowy tego samochodu, mogę powiedzieć, że wręcz imponująca. W przednim rzędzie zadowoli, myślę, nawet dwumetrowców. Tunel środkowy niezbyt szeroki, absolutnie nie wadzę kolanem. W ogóle na wysokości kolan spójrzcie, jaka przestrzeń. Gdy zajmę ergonomiczną pozycję, to miejsca multum. Na wysokości głowy, tak no, półtorej piąstki. Dobre podparcie boczne foteli. Nie czujesz tu absolutnie braku miejsca. Gdy wsiądę za siebie, całkiem podobnie, siedzisko tylnej kanapy umieszczone dosyć wysoko. Stopy swobodnie wsuwam pod fotel kierowcy. Na wysokości kolan multum miejsca, na wysokości głowy tak na płaską dłoń. Wybaczcie, że mam czapkę, ale wiecie doskonale, że mam problemy z zatokami. Gdy usiądę na środku, to tak akurat dla mnie nie przycieram łysiną czy czapką w tym wypadku o podsufitkę. LEDowa lampka, tutaj półeczka, dwa gniazda U S B C do ładowania multimediów, nawiew dla pasażerów siedzących z tyłu, w tym miejscu takie gumkowate gazetowniki. Istnieje możliwość składania oparcia tylnej kanapy jedna trzecia, dwie trzecie, jeżeli podróżujesz w dwie osoby bądź w pojedynkę. Miękki podłokietnik z dwoma uchwytami na kubki. Oczywiście isofiksy dla rodzin z małymi dziećmi również się tutaj znajdują. Drzwi zarówno przednie, jak i tylne otwierają się pod takim oto kątem. Nieco brakuje do kąta prostego, ale nie ma problemu z zajmowaniem miejsca zarówno w pierwszym, jak i w drugim rzędzie. Dolna listwa zakrywa mniej więcej połowę progu, także jak będziesz uważnie wsiadał, to nie ubrudzisz nogawek, ale cały próg nie jest zakryty, więc jak będzie ubłocony, to takie ryzyko ubrudzenia nogawki istnieje. Boczek drzwi przednich wykonany jest z dobrych materiałów. To wygląda na tani plastik, a w rzeczywistości jest Fajnym materiałem, który dobrze się ugina pod naciskiem kciuka. Tak samo tutaj, nieco bardziej twardy materiał, ale ugina się. Tu jest nieco gorzej, no a tu już jest tańszy plastik, niewielkich rozmiarów kieszeń z wyprofilowaniem na butelkę. Z tyłu tutaj podobnie jak z przodu, tu nieco gorzej niż z przodu i tutaj również podobnie jak z przodu, niewielkich rozmiarów miejsce na butelkę. Prezentowany egzemplarz odpycha się na siedemnastkach, taki wzór felg, rozmiar ogumienia to dwieście piętnaście na sześćdziesiąt. Deska rozdzielcza mocno odsunięta od kierowcy i pasażera, co właśnie daje efekt niesamowitej ilości miejsca w tym samochodzie. Wykonana z takiego specyficznego materiału, nie jest to żaden tani plastik, ale taki materiał perforowany. Zmysł dotyku podpowiada mi, że to jest całkiem dobre. Poniżej taki panel z poprzek biegnącym dekorem aluminiowym. Tu poniżej półeczka, również ten materiał taki sam jak u góry. Tu nieco bardziej twardo na zamykaniu schowka. Schowek średniej wielkości nie jest miękko wyściełany. Tutaj tunel środkowy to już nieco tańszy plastik. Na szczęście nie ma piano black, którego wiecie doskonale, osobiście nie lubię. W tym miejscu półeczka z ładowarką indukcyjną, gniazda U S B i gniazdo dwunastowoltowe nieco wyżej. Tutaj dalej ogromna przestrzeń na drobiazgi, która w okamgnieniu może zamienić się na nieco mniejszą przestrzeń z dwoma uchwytami na kubki. Takie fajne, ciekawe rozwiązanie. Tutaj panel przycisków, podgrzewanie foteli, podgrzewany wieniec kierownicy, funkcja auto hold i selektor trybu jazdy. Dalej taka mniejsza półeczka za tą półką z uchwytami na kubki i taki dosyć miękki podłokietnik. Ja osobiście trafiam w niego łokciem, jak widzę, nie jest przesuwny w tej wersji. Panel klimatyzacji otoczony takim ładnym dekorem, na szczęście nie z piano black. Fizyczne pokrętła do obsługi multimediów, to co lubię. Duży tablet po środku, duży tablet na wprost przed kierowcą, czytelny, dobre nasycenie barw. Tu z lewej strony jeszcze przycisk dezaktywacji funkcji start-stop, od razu go uruchomię, i przycisk uruchamiania i zwalniania hamulca ręcznego. Często prosicie, żebym się właśnie odnosił do zakresu pracy dmuchawy. Nie w każdym odcinku to pokazuję, poprawiam się, od teraz będę pokazywał w każdym. Ośmiostopniowy zakres dmuchawy. Na szóstym, siódmym, ósmym biegu we wnętrzu panuje huragan. Jeśli chodzi o cichobieżność pracy, to do drugiego biegu absolutnie niesłyszalna, w trakcie jazdy niesłyszalna do trzeciego biegu. Miasto, czyli naturalne środowisko tej wielkości S U V-ów czy crossoverów, bo jedni na te samochody mówią S U V, inni crossover. Gong informujący mnie o tym, że przekraczam pięćdziesiątkę, już gdy jadę pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, to sygnał dźwiękowy informuje mnie o tym, że przekroczyłem prędkość. To są wymogi homologacyjne na rok dwudziesty czwarty, więc można to pewnie z systemu dezaktywować, ale nie chcę tego robić. Samochód demonstracyjny. Lepiej mieć to gdzieś z tyłu głowy, że przekraczam pięćdziesiątkę, niż dorobić się mandatu. Doskonale wiecie, że od niedawna na co dzień jeżdżę i trzydziestką i tam asystent pasa ruchu to jest asystent, który doprowadzi cię na pewno do kolizji. Tak nerwowo reaguje, tak szybko i tak ostro szarpie samochodem, szarpie oczywiście cudzysłów, że jest to szalenie niebezpieczne. Na szczęście poprawili to w nowej Konie. Tutaj mamy włączonego asystenta pasa ruchu. Samochód reaguje bardzo delikatnie, łagodnie i nie szarpie tak nerwowo jak w mojej i trzydzieści. Poza miastem prowadzi się przyjemnie, W kabinie jest cicho, hałas pokażemy później na autostradzie, ale subiektywnie mogę powiedzieć, że jest cichutko. Jedzie bardzo nisko, siedmiobiegowy automat. Bartku, pokaż licznik. Aktualnie jedziemy osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Samochód na siódmym przełożeniu, prędkość obrotowa tysiąc siedemset. Wszyscy asystenci, jak widać, zapięci, wersja Executive, a asystentów na pokładzie już całe mnóstwo. Multimedia czytelne, wyraźne, dobrze reagują na dotyk, bardzo rozbudowane w formie kolejnych menu i podmenu. Ciekawą funkcją jest diagnostyka pojazdu. Uruchomię tę funkcję. Jak widać, trwa sprawdzanie wszystkich systemów. I po krótkiej chwili otrzymujemy informację, że wszystkie systemy są ok. Myślę, że dla fanów motoryzacji to jest całkiem ciekawa opcja. Przed nami wjazd na autostradę A dwa, czyli tradycyjnie pokaz dynamiki. Tym razem Hyundai Koną jeden zero T G D I, sto dwadzieścia koni, dwieście niutonometrów, siedmiobiegowy automat. Za chwilę zrobimy pokaz dynamiki osiemdziesiąt sto czterdzieści. Jeszcze tylko małą chwilkę i już w tym momencie moja stopa powędrowała w podłogę. Jak widać, samochód dosyć ochoczo zabrał się do pracy, ciągnie go dosyć wysoko i po małej chwili na liczniku ukazuje się sto czterdzieści. I powiem, że jak na jedynkę, mam na myśli pojemność tego samochodu, to zrobił to całkiem żwawo. Wewnątrz subiektywnie panuje spora cisza. Siódme przełożenie, sto czterdzieści na liczniku, trzy tysiące prędkość obrotowa. Można przyjemnie przemieszczać się po autostradzie. Subiektywnie jest bardzo cicho, ale spójrzcie na ten prosty sonometr, ja już milknę. Około sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa decybele to jak na crossovera akceptowalna wartość. Odniosę się jeszcze do tej informacji, która wyskoczyła na prawej tarczy tutaj na centralnym wyświetlaczu. Po prostu Bartek wsunął kamerę pomiędzy mnie a kierownicę, a tutaj jest system rozpoznawania twarzy kierowcy, stąd taka informacja na prawym cyferblacie. Informacja zresztą prawidłowa, system zadziałał prawidłowo. Pokrętło do zmiany trybu jazdy. Jeżeli naciśniesz przycisk, to możesz sobie zmieniać trakcję pomiędzy piaskiem, śniegiem a błotem. W niejednym Hyundaiu to już pokazywałem. Mnie bardziej w tej chwili interesuje tryb sportowy, bo wracam na autostradę. Jak dotychczas cały czas jeździliśmy w trybie normal, w trybie eco nic to nie daje, samochód jest nieco bardziej otępiały, poza tym nic nie zauważyłem, ale wracam na autostradę. Tryb sportowy i pokaz dynamiki sześćdziesiąt sto czterdzieści w sporcie. Jak widać, ciągnie go do czerwonej skali.
I po małej chwili sto czterdzieści muszę hamować, bo koleś mi tu zajechał drogę. Powiem tak, wielkiej różnicy nie widzę pomiędzy sportem a normalem. Może gdzieś tam subiektywnie odrobinkę było lepiej, nie dokonując żadnych pomiarów. Spore wychyły boczne karoserii, mam na myśli prowadzenie tego samochodu. Jest on zestrojony komfortowo, stąd po prostu ta karoseria się wychyla. Próg zwalniający pokonuje go Hyundaiem Kona bardzo mięciutko. Utwierdza mnie w przekonaniu, że komfortowe nastawy zawieszenia przemknął przez ten próg zwalniający dosłownie tak, jakby tego progu tam w ogóle nie było. Często realizując recenzję w okolicach Konina jeździmy tymi dziurami i powiem, że jeśli chodzi o suwy i crossovery, to ten ma zdecydowanie najbardziej komfortowe zawieszenie, pracujące do tego cicho i nic we wnętrzu nie wydaje żadnych przykrych dźwięków, nic nie żyje własnym życiem, jakość montażu najwyższych lotów. Obraz z kamery cofania czytelny, wyraźny, linie statyczne, linie dynamiczne, czyli to, co lubię. Jeszcze powiem, że w tym miejscu jest umieszczony taki selektor trybu jazdy, parking realizowany w ten sposób, drive do przodu, wsteczny do tyłu. Ciekawe rozwiązanie, nie zajmuje miejsca, nie ma dźwigni na tunelu środkowym, nie ma dźwigni za kierownicą, jest po prostu taki selektor. Fajne, ciekawe rozwiązanie, po małej chwili każdy się przyzwyczai. Skrzynia biegów pracuje aksamitnie, absolutnie nie szarpie, również przy gwałtownym hamowaniu, kiedy sobie zbija na niższe przełożenie, żadnych wibracji nie czuję. Utrzymuje prędkość obrotową silnika minimum tysiąc sześćset obrotów na minutę, co jest bardzo korzystne dla jednostki napędowej. Przy kickdownie od razu zrzuci sobie o dwa trzy przełożenia i samochód zaczyna wyrywać do przodu, także praca jak najbardziej prawidłowa. Jedno zdanie na temat spalania. Jest to całkowicie nowy samochód, łączny przebieg dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt osiem kilometrów, od ostatniego resetu tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden kilometrów i średnie spalanie na poziomie osiem i pół litra. I ktoś może powiedzieć, że nie jest to mało. Tak, nie jest to mało, ale musicie mieć na uwadze, że jest to samochód po pierwsze nowy, po drugie jest to samochód demonstracyjny, więc każdy testujący, tak samo jak ja, stara się maksymalnie wykorzystać jego walory jezdne, no i nie obchodzi się z nim delikatnie. Także należy przyjąć, że osiem i pół to jest jego maksymalne spalanie i myślę, że można się zgodzić z tym, że w codziennej eksploatacji spalanie na poziomie sześć i pół litra jest jak najbardziej osiągalne. sto cztery dziewięćset to wyjściowa cena nowej Kony, wersja jeden zero Smart z manualną skrzynią biegów. Prezentowany egzemplarz, czyli wersja Executive z siedmiobiegowym automatem, również jeden zero, jednostka napędowa pod maską, to wydatek rzędu stu dwudziestu czterech tysięcy czterystu złotych i jest to aktualnie cena promocyjna. Kilka słów tytułem podsumowania. Szalenie przestronny samochód. Jak na crossovera tych rozmiarów, miejsca jest tu multum, zarówno w pierwszym, jak i w drugim rzędzie. Zapewne przyczynia się do tego ta deska rozdzielcza przesunięta nieco bardziej do przodu. No, czujesz się jak w samochodzie co najmniej o segment wyższym, aniżeli jest to w rzeczywistości. Druga wersja od dołu, Executive, to taki samochód, jakim właśnie jedziemy. Samochód jest bardzo dobrze wyposażony, czego tu chcieć więcej od crossovera tej wielkości. Wszystko, czego dusza zapragnie, znajduje się na pokładzie. Automat jest oczywiście opcją, w standardzie jest manual. Większość klientów dzisiaj i tak wybiera automat. Trudno mi tu znaleźć jakąkolwiek wadę. Małym minusem są te gongi, które co chwilę dobiegają do moich uszu, informujące mnie na przykład o przekroczeniu prędkości. Jest pięćdziesiąt, jedziesz pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa.
Już gong Cię informuje, że przekroczyłeś prędkość. Jest to dobre, ale ten system się tak często uruchamia, że po prostu irytuje. Nie jest to wada tylko Hyundai'a. Wszystkie nowe samochody mają takie właśnie rzeczy, żeby mogły zostać homologowane na rynek Unii Europejskiej. Stąd tak się dzieje we wszystkich nowych. Napiszcie w komentarzu, czy można gdzieś tam to z systemu wyłączyć. Ja tego osobiście nie znalazłem. Być może można gdzieś to wyłączyć. Żadnej innej wady w tym samochodzie nie widzę. Naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony. W tym miejscu pragnę bardzo serdecznie jeszcze raz podziękować firmie Autocentrum Lis, dealerowi Hyundai'a z siedzibą w Kaliszu oraz w Koninie, za udostępnienie mi tej Kony do recenzji. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby odbyć jazdę testową, czy dowiedzieć się większej ilości szczegółów, to polecam się z nimi skontaktować. Tam specjaliści do spraw sprzedaży roztoczą nad Wami fachową opiekę. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.